Rozpoczęliśmy dzisiaj 31 rok akademicki, gdzie podsumowaliśmy miniony rok, nasze sukcesy, nowy kierunek, prawo. Zarysowaliśmy plany na rok przyszły. Bardzo dziękuję dzisiaj, że tylu gości pojawiło się na naszej uroczystości. To daje nam dużo energii do tego, żeby kontynuować naszą misję. Głównie tę misję edukacyjną, którą w tym roku akademickim podjęło i realizuje 8,5 tysiąca studentów. Jest to niebywały sukces dla naszej uczelni, natomiast oczywiście też ogromne wyzwania przed nami. Bardzo się cieszymy z nowych programów, które powstały, szczególnie programów oferowanych w dwóch nowych językach, czyli po słowacku i po węgiersku. Studenci wrócili w mury uczelni po erze COVID-u. Zapraszamy wszystkich chętnych do wzięcia udziału, spróbowania współpracy z nami.